Choć wiele osób cieszy się z tegorocznej zimowej aury, to niestety dla osób borykających się z kryzysem bezdomności taka pogoda, jaką mamy obecnie, stanowi śmiertelne zagrożenie. Wczoraj strażnikom miejskim udało się uratować wychłodzonego bezdomnego mężczyznę, który przebywał w samochodzie zaparkowanym na podwórzu kamienicy przy ulicy Chełmońskiego.
Sytuacja była dramatyczna. Mróz, szybko zapadający zmierzch i wołanie o pomoc. Uwięziony mężczyzna był głodny i wyziębiony, a to wskazywało na stan zagrożenia życia. Decyzja mogła być tylko jedna. Rozbiliśmy boczną szybę i wydostaliśmy go na zewnątrz.
Bezdomnym zajął się wezwany zespół ratownictwa medycznego. Mężczyzna był w stanie skrajnego wychłodzenia organizmu. Jego ciało miało temperaturę zaledwie trzydziestu i dziewięciu dziesiątych stopnia. Nie wszyscy mają jednak tyle szczęścia. Wczoraj Rządowe Centrum Bezpieczeństwa podało, że z powodu wychłodzenia zmarło dwóch Wielkopolan. Dlatego tak ważna jest czujność nas wszystkich.
Zadzwońmy pod numer sto dwanaście, zadzwońmy pod numer dziewięć osiem sześć, tak żebyśmy mogli zareagować i żeby tym osobom można było na czas udzielić potrzebnej pomocy.
Sytuację osób bezdomnych dodatkowo utrudnia pandemia koronawirusa.
Jeżeli mówimy o wykluczeniu tej grupy społecznej, to w tym momencie nastąpiło jeszcze większe wykluczenie, dlatego że tak naprawdę izolujemy się, nie kontaktujemy z nimi za bardzo, nie rozmawiamy. Natomiast no, zima daje nam wyznaki, tak jakby było tego wszystkiego mało.
Jak mówi Wioletta Bogusz ze Stowarzyszenia Zupa na Głównym, które zajmuje się bezdomnymi, pomoc takim osobom jest konieczna, ale niełatwa.
Nie każda osoba skorzysta z naszej pomocy i to musimy sobie jak gdyby jasno powiedzieć, że to nie jest tak. My, my pomagamy indywidualnie i bardzo profesjonalnie, natomiast też ponosimy porażki. Dlatego, że to jest taka grupa beneficjentów, która jest, no, tak kolokwialnie ujmując, bardzo, bardzo trudna w obsłudze. To trzeba trafić na odpowiedni moment, na odpowiedni czas. Natomiast jeżeli jest zimno, to, to nie pytamy się tej osoby, czy potrzebuje pomocy, tylko po prostu interweniujemy, wzywamy odpowiednie służby.
Doraźnie osobom bezdomnym prócz poinformowania służb możemy pomóc w bardzo prozaiczny sposób, na przykład podając gorącą herbatę czy kawę. Teraz takie działanie może okazać się na wagę złota, a właściwie życia. Nadchodzące dni nie przyniosą jednak poprawy, jeśli chodzi o pogodę. W ciągu najbliższego tygodnia temperatury w nocy mają oscylować około minus dziesięć stopni Celsjusza. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.